Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak rozpalić balię ogrodową oraz jak prawidłowo spuścić z niej wodę. Na początku upewniamy się, czy piec jest prawidłowo zamontowany oraz czy pierścienie mocno trzymają rury wodne. W każdej wannie znajduje się korek spustowy, który należy zamontować do odpływu wody przed jej nalewaniem. Następnie upewniamy się, czy zawór zarówno w balii, jak i piecu jest zakręcony. Jeśli wszystko jest ok, można zacząć nalewać wody do balii. W piecu można dopiero palić, jak balia jest zapełniona wodą. Do rozpalenia pieca zalecam małe kawałki drewna oraz elementy papieru służące za rozpałkę. Później zalecam stosować suche, twarde, kominkowe drewno. Do obsługi pieca należy pamiętać o rękawiczkach. Kratka reguluje dopływ powietrza do ognia. Zalecam również mieszać wodę raz na jakiś czas za pomocą systemu masaży. Po spuszczeniu wody z balii należy pamiętać o spuszczeniu jej również z pieca. Kiedy woda w balii zostanie całkowicie usunięta, należy włączyć pompy na sucho do momentu, aż woda nie zostanie wydmuchana z systemu masaży. Jest to kluczowe, szczególnie zimą. Dziękuję za uwagę.